Hej, hej, słuchajcie, ostatnio wygraliśmy miseczki od ReptilBowl. No i postanowiliśmy jeszcze trochę domówić, także pokażemy Wam, co tutaj fajnego mamy. Pierwsze co, to jest taka miseczka głęboka na owady. Wydaje nam się, że nie powinna stąd uciec. Nie wiem, czy mi się uda to pokazać. Będzie później na zdjęciach. Ona ma rant, więc teoretycznie owad, który sobie podejdzie tu, cyk, i spadnie z powrotem. No może świerszcze wyskoczą, ale jakby je obsypać dobrze wapniem, to kto wie. Takie mamy dwie miseczki. To jest takie maleństwo. Płyciutka, ale bardzo fajna na przykład dla laticauda czy dla klemerek. Myślę, że jest w zupełności wystarczająca. Tu jest miseczka troszkę już większa, także bardziej chyba pod gekona orzęsionego, czy jakiegoś innego gekonika tego typu. Też bardzo fajnie. Wszystkie są wykonane w ten sam sposób. No i teraz patrzcie na to. To jest zalane żywicą, tak jak tamte, ale jest czarne i jest po prostu przepiękna. W tamtych jeszcze nie mieliśmy takich kolorów, były bardziej te takie no zwykłe kamieniste, a ta jest sztosik i nie jest mała. Mamy też taką czerwoną. Tu musimy się zastanowić, czy pójdzie do orzęska, do hajretki, bo ma pięknego czerwonego kwiata, czy może do felsumy, a może do laticaude, bo też by fajnie się u Lati sprawowała. Czekajcie, może mi się tu wyostrzy. O! No jaki to jest sztosik. To jest kamienna miska na wodę. Taka typowa właśnie jak z tamtych, co dostaliśmy, czyli zwykłe kamyczki. No muszę przyznać, że te to nam się podobają jeszcze bardziej. Tamte już były super, a to w ogóle <clears throat> ekstra. Bardzo fajny pomysł, żeby używać kolorowych kamyków. To w ogóle można dopasować świetnie do wystroju terrarium. No i teraz najlepsze, królowa. To jest po prostu kozak, jest mega ciężka, więc na pewno nie będzie się przesuwać. I jest po prostu tak wykonana. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Jak światło odbija. No to jest po prostu niesamowite. Także ona idzie do Kambodży. To na 100%. Zaraz Wam będę pokazywała, jak to wygląda w terrariach. Także słuchajcie, tutaj już mamy w końcu do wyrzucenia starą, brzydką miskę od Reptizo. I uwaga, wchodzi, teraz zobaczymy, czy wejdzie. To wielka chwila prawdy. Na chwilę odłożę telefon. No i cyk, weszło, słuchajcie, teraz to wygląda świetnie. Ta, która jest głębsza, pójdzie na robale, natomiast ta, która no, jest taka mniej głęboka, oczywiście będzie szła na pangę. I zaraz lecimy z tym koksem dalej. No to tak, mamy tutaj larwy mącznika. Jest ta miseczka, która jest dość głęboka.
Pieskiem się nie przejmujcie. Wszyscy mają całe ręce. Dobra, wrzucamy troszkę. O kurczę, ona jest taka głęboka, że to na luzie w ogóle. Nie ma opcji w ogóle, żeby te mączniki wyszły. A fajnie, że jest na tyle jakby... na tyle ma małą średnicę, że obsypanie tych owadów to będzie moment. Super. No zobaczcie. Luzik na maksa. Na pewno nie uciekną mączniki. Kiedy indziej sprawdzimy jakieś tam inne larwy. Ale tu myślę, że możemy spać spokojnie. Także jesteśmy już w Kambodży. No, wygląda coraz lepiej. Generalnie tu mieliśmy kupioną taką miskę, ale ona nie wygląda aż tak fajnie. Jest polecana. Jest dość fajna, jeśli chodzi o użyteczność. No, ale kolorystycznie tak se. Także ona idzie pa. A trafia tutaj cyk. No i to już pasuje ekstra, bo się fajnie będzie łączyło z naszą korą. Na razie taka wystarczy, bo Kambodża będzie dość mała. Zaraz tutaj, o, chyba ustawimy ją chyba po prostu tak, żeby młoda jej nie zrzuciła, więc może sobie cyk, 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 cyk i będzie sobie tutaj stąd wyjadać. Bardzo jestem ciekawa, czy mączniki będą z niej wychodziły, ale to się okaże. Przy okazji możemy Wam pokazać trochę, jak tam u nas ta Kambodża funkcjonuje. Jest Budda, to mamy wszystko elegancko, epipremnum <laughs> oczywiście. Ta będzie troszkę obniżona żarówa na łańcuszku, bo no, powinniśmy mieć troszkę wyższą temperaturę. A ile tutaj mamy? No, nie wyostrzyć się chyba. Słuchajcie, no nie chcę złapać mi ostrości, ale powiem Wam, że tu jest 28 stopni, a jest to o 4 stopnie za mało. Także tutaj na pewno idzie do Kambodży. Przepięknie. Tutaj są miseczki dla orzęska, czyli dla naszej nowej florci. O, ona tam gdzieś jest. Nie wiem, czy się pokaże chociaż kawałek. Chyba nic nie zobaczycie. Ja widzę ogonek, ale to musiałabym podświetlić. No, nie chcę jej świecić, także Florci mówimy też papa. No i proszę, tak się prezentuje. Miseczka kamienna przy bunkrze B90. I tutaj będzie mieszkał za jakiś czas drugi scynk. Bardzo ładnie. Pięknotki jeszcze zostały do rozdysponowania. Ta na pewno pójdzie do Laticauda. To <clears throat> jeszcze przemyślimy, żeby gdzieś fajnie wyglądało. Także cóż, no bardzo dziękujemy serdecznie i dziękujemy za gratisy. Jest mega, mega sztos. Polecamy oczywiście ReptilBowl. Podlinkuję Wam pod filmem. Pa, pa!